Jej, Bob! Oni budują ten drapacz chmur mega szybko.
To film w technice time-lapse. Przyspieszone zdjęcia pokazują tygodnie pracy budowniczych.
A, tak, oczywiście.
To jest dobry sposób, żeby pokazać, jak powstaje budynek. Najpierw buduje się konstrukcję piętro po piętrze przy pomocy dźwigów podnoszących ciężkie materiały.
Takich jak żuraw.
Tak, a kiedy wewnętrzna struktura jest już gotowa, montuje się szklaną elewację.
I koniec, już gotowe. Oni pracują szybciej od nas.
Wiesz, koparko, że domy przypominają trochę ludzi?
Jak to, Bob? Umieją mówić i grać w piłkę?
Och, nie, ale domy, tak jak ludzie, mają wewnętrzny szkielet, ale zrobiony z drewna. Tak jak nasz szkielet, stanowi on silną ramę, która trzyma wszystkie elementy razem. Kiedy drewniany szkielet jest gotowy, montuje się ściany, okna, dach i całą resztę. To niezły dom, prawda?
Tak, uważajcie na ten szkielet w środku, dzieciaki. Bob, chciałabym pojechać do miasta, ale jest po drugiej stronie rzeki.
Więc musimy zbudować most, koparko. Zaczniemy od stalowej konstrukcji, która utrzyma cały ciężar. Następnie zbudujemy drogę na drugą stronę rzeki. Będzie dodatkowo podtrzymywana linami. No i proszę, koparko, gotowe. Teraz już możesz pojechać do miasta.
Już nie trzeba, Bob. Pojechałam dłuższą drogą dookoła.
Ach, teraz mi to mówisz?
Wygląda, jakby robotnicy lukrowali ciasto.
Oni wylewają beton, koparko.
Betonowe ciasto? Fuj, to brzmi obrzydliwie.
Betonowa powierzchnia, jeśli już. Robotnicy mieszają beton przy pomocy specjalnego narzędzia. Beton musi być dobrze wymieszany. Gotowy beton wylewają na powierzchnię i wygładzają. Potem beton twardnieje. To chyba podobnie jak lukrowanie ciasta.
Mógłbyś dla mnie zrobić dieslowe ciasto, Bob?
To dopiero brzmi obrzydliwie.
Mmm, dieslowe ciasto.